Stracicie w normalnym filmie. Otwórz pan te drzwi kararażowe tutaj. Jest to. Podchodzimy. Otwieraj pan te drzwi. Podejdź pan do traktoru. Zapan pan tę maszynę. Podejdź pan do przodu. Nic ja tu nie widzę. Podejdź pan do przodu. Dziękuję serdecznie w filmie. No raz się pan zapił. Wejdź pan. Dobra.